Off-dry to jest takie urocze angielskie słowo, które oznacza wino, w którym pozostał nieprzefermentowany cukier. To wino nie jest słodkie, natomiast ma wyraźnie zaznaczoną słodycz wyższą niż w winach wytrawnych. W Niemczech tych win jest bardzo dużo.
Niemcy słyną z win off-dry. Nam się dzisiaj kojarzą z dodatkiem do deserów. Dzisiaj na pewno tym tropem nie pójdziemy i na pewno dzisiaj pokażemy, że wina słodkie, wina off-dry możemy pokazać albo połączyć z jedzeniem inaczej niż mówią o tym stereotypy.
No to dzisiaj wątróbka w związku z tym.
Cudownie.
Mus z wątróbek, do tego jabłka. I te jabłka będą słodkie, bo te jabłka przesmażymy z brązowym cukrem. Ale mój pomysł jest taki, że do tego ja za chwilę stanę i zacznę robić zredukowany syrop z octu jabłkowego, czyli idziemy w kwaśne, z brązowego cukru, z soku jabłkowego, trochę imbiru, trochę cynamonu i zobaczymy, jak nam to wyjdzie.
To, co cechuje dobrej jakości wina z cukrem resztkowym, to jest zestawienie smaku kwaśnego i słodkiego. To są wina, które mają mniej więcej około czterdzieści gramów cukru resztkowego. Teoretycznie wszystko powinno nam się zgodzić.
No to myślę, że działamy,
Działamy.
To działamy.
absolutnie działamy. Pigwowiec, tak? Pigwowiec, który ma niezwykły aromat, smak. Pokroić na małe takie półksiężyce, cieniutkie. A ja sobie w takim razie w garnku będę redukowała ocet, cukier, sok jabłkowy z przyprawami.
Mhm.
A Tomasz sieka cebulę i smaży ją <laughs> pięknie na złoto.
Cebulkę!
Ja bym chciała, żeby ten mus był słony, w związku z tym do tej cebuli idzie kawałek wędzonej, solonej słoniny, która oddaje tylko tłuszcz i oddaje taki wędzony smaczek.
Doskonale.
Aniu, dla ciebie.
Dobrze. Tomku, mamy na dzisiaj przygotowane dwa wina. Dwa off-drive'y z Mozeli, ze słynnej Mozeli.
Mhm. I od razu wiadomo, skąd jest które wino, bo oczywiście butelka Bocksbeutel, czyli ta pękata, płaska flaszka jest typowa dla Frankonii. Region, który słynie z innej niż Riesling odmiany białej, czyli Silvanera. Ale my tutaj mamy kombinację obu tych szczepów, Rieslaner. Najważniejszym szczepem nad Mozelą jest Riesling i tutaj mamy rzeczywiście też, też Rieslinga, czyli odmiana, która słynie z wysokiej kwasowości. Jeżeli dodamy do tego chłodny region, a Mozela jest chłodnym regionem, ta kwasowość jest bardzo wysoka. Żeby ją zrównoważyć, winiarze zostawiają trochę cukru resztkowego, nie po to, żeby mieć słodkie wino, tylko po to, żeby wino było troszeczkę łagodniejsze. I tak jest w przypadku naszego kabineta.
To jest olej, na którym to najpierw usmażymy cebulę, ale dodajemy również ze trzy plastry tej wędzonej słoniny.
Od razu?
Tak, niech to sobie oddaje smak.
Raz.
Najpierw usmażymy cebulę na piękny złoty kolor.
Mhm.
Potem w trakcie smażenia przygotujemy ćwiarteczkę jabłka, żeby jak się zmiksuje mus nasz wątróbkowy był lekko winny jabłkowy.
Jasne.
Więc dodamy sobie jabłka do tej cebuli. Cebulę zdejmiemy potem z patelni i usmażymy znowu, jakby rozgrzewając od początku, krótko tą oto piękną, oczyszczoną wątróbkę drobiową.
Cudownie.
A powiedzcie mi, czy według was my jakby w Polsce potrafimy te słodkie wina um, troszeczkę jakby złamać tę konwenansę i je gdzieś tam wykorzystać w ramach kolacji? Czy możemy je pić?
W domach nie, ale polscy sommelierzy młodzi absolutnie to potrafią i coraz częściej proponują tego typu wina. Wiesz co, to są fantastyczne wina do e, serów, tak? To jest oczywiście samograj, pasztety wszelkiego rodzaju.
Oczywiście. Słuchajcie, ja dorzucam tą pigwę, pigwowca, pigwowca, bo pigwa to jest to wielkie, a to malutkie, pięknie aromatyczne, co jest tak niezwykle u nas popularne albo było do nalewek, do, do robienia z tym herbaty.
Tak. Mhm.
A my z Tomkiem przerzucamy to do miski i na tą samą patelnię zaczynamy się bawić teraz z wątróbką.
Mhm. Jasne.
Łyżka masła, łyżka cukru brązowego i, i za chwilę jabłka. Jedziemy z tą wątróbką, co ma być krwista, i potem ją wrzucamy w nasz przesmażony jabłko.
Dobra.
Wątróbkę się z wiekiem lubi, co?
Trochę inaczej nasze mamy, babcie przygotowywały pewne potrawy.
A zawsze była długo duszona, taka nieprzyjemna, nie? A dzisiaj na przykład fenomenalna jest wątróbka z octem balsamicznym. Czyli smażymy wątróbkę tak jak teraz i wlewamy ocet balsamiczny na ostatnie przewrócenie. On się lekko...
Okej.
I koniec?
Fenomenalny, tak, sól, pieprz i na sałatę. Możecie sobie wrzucić maliny, możecie sobie wrzucić jakieś owoce, jak macie ochotę, troszeczkę tylko. Świetną robotę robi. To jest doskonała rzecz.
Pachnie to pięknie wszystko. Dobrze, no ponieważ ja znowu zostałem po środku, to zacznę od Mozeli, dlatego że to jest wino Kabinett, czyli przynajmniej teoretycznie powinno tej koncentracji mieć troszeczkę mniej. Czysty Riesling, aromat sporo ziół. Ta słodycz jest bardzo delikatna. Ona zaokrągla wysoką kwasowość, a niekoniecznie bardzo nam jakoś dosładza wino. Co w takim razie z Rieslanerem? Słuchajcie, to jest wino Spätlese, czyli ze późnego zbioru, jak sama nazwa wskazuje. I tutaj czuć już zdecydowanie większą koncentrację słodyczy. Ono jest wyraźnie słodsze niż Kabinett, o nieco niższej kwasowości, no bo to jest Rieslaner, a nie Riesling.
Rozmawiamy o połączeniu win z jedzeniem, ale powiedz mi, czy to wino pijemy na tarasie?
Tak, możemy je pić na tarasie, to jest wino całoroczne, jedno i drugie zresztą.
Samodzielnie?
Pewnie na taras bardziej nadawać się będzie Kabinett, bo jest po prostu lżejszy. Tu możemy parować do tego jedzenie, ale możemy takie wino bardzo lekkie, bardzo delikatne, ciut mocniej schłodzić i spokojnie je sobie po prostu pić jako aperitif.
Moi drodzy, ja skończyłam wątróbkę. Jak ona się już dosmażyła, to tą cebulę wcześniejszą z tym tłuszczem, już bez samego boczku, bo nie chcę, żebyśmy tą słoninę miksowali.
Mhm.
I teraz mam was prośbę, żeby to elegancko zmiksować. Wątróbkowy, elegancko. Uważam, że przy takiej maszynie nie potrzebujemy tego przecierać przez sito. Odrobinę śmietany, trzydziestki, trzydziestki, trzydziestki szóstki.
Śmietany.
Kręć, walcz. Super, fantastycznie, przyrumienione, pachnące takim, takim jabłkowym, pięknym smakiem, a mój syrop z pigwowcem, e, moim zdaniem też wygląda świetnie. Co?
Znakomicie.
Łączymy, fantastyczna rzecz. Pigwowiec, dobre jabłka, a Polska jabłkiem stoi. Do tego imbir trochę
Mhm.
Mhm, mhm.
i do tego troszeczkę cynamonu daliśmy. Cynamon jest obowiązkowy i mamy to.
Agata, przekazuję ci jabłka, a sam się biorę za wino.
No.
Najpierw kabinet i do drugiego kieliszka Spätlese z Rieslanera.
Najpierw wykładam nasz mus. Fantastycznie by mu wyszło, gdyby on udało mu się nieco ostygnąć. Kochani, do tego, póki jest jeszcze lekko ciepłe, mocno z syropem.
Ale to wygląda pięknie.
A jak to wątróbka, to musi być cebula uprażona na srebrzyście, wykończy nam
Aha.
No to.
bursztynowy szlak. Mamy to. Można sobie robić kanapkę.
Świetna konsystencja, klasyczny aromat wątróbki, ale on jest fantastycznie złamany tymi wszystkimi dodatkami.
Słuchajcie, ja najpierw.
Czuć tutaj z jednej strony słoninę, a z drugiej strony tę słodycz karmelowego syropu.
Mm.
Danie wydobywa słodycz wina i jego owocowość. Spróbujmy jeszcze z jabłkiem.
Niesamowite.
Warto pamiętać, że deser powinien być odrobinę słodszy niż wino. Połączenie mamy absolutnie mistrzowskie, godne królewskiego stołu. Więcej takich par na naszych stołach.
Mamy to.
Życzmy sobie tego.